Muzeum Narodowe Ziemi Przemyskiej posiada jedną z najcenniejszych, ale też i najliczniejszych kolekcji ikon w Polsce. Są to ikony piętnastowieczne, te najstarsze, do dwudziestowiecznych, które są ikonami w zasadzie z większości z terenu właśnie ziemi przemyskiej, która jest terenem zainteresowania działalności naszego muzeum. Ikony nie miały swojego dobrego losu. Przez wiele lat część z nich nie była konserwowana albo była zabezpieczana jedynie przed dalszą niestety destrukcją, która jest charakterystyczna dla takiego rodzaju dzieł sztuki, czyli na desce pisanych. Stąd też decyzja o tym, żeby trzydzieści cztery z tych najcenniejszych ikon poddać konserwacji. Proces ten trwał trzy lata. Otrzymywaliśmy dotację celową z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Jest to ponad pięćset tysięcy w sumie, które zostały zainwestowane w ten sposób w nasze ikony. Ikony odzyskały naprawdę blask. Spośród tych trzydziestu czterech, które poddane zostały konserwacji, dwadzieścia cztery możemy zobaczyć na naszej wystawie Credo na dwa głosy.